Witamy Damiana Ejankowskiego, zawodnika Szmacianki.
Witam.
Mecz wygrany dziesięć do dwóch z juniorem D. Chyba dość ważny.
No, pierwsza połowa jeszcze była bardzo wyrównana. Graliśmy trochę chaotycznie, za mało rozciągaliśmy grę. W drugiej połowie podkręciliśmy, narzuciliśmy swoje tempo, no i było dobrze.
Mhm. Cztery bramki i asysta w spotkaniu. No, chyba możesz być zadowolony ze swojego występu.
Powiedzmy tak połowicznie, mogło być lepiej, tych strzałów było jeszcze niecelnych, ale zespół, dzisiaj wygrał nasz zespół, graliśmy zespołowo. To było na kluczem do sukcesu.
Teraz zwycięstwo, prędzej porażka. Czy jeszcze jakieś szanse tutaj według Was istnieją na wyjście z grupy do pierwszej ligi?
Musielibyśmy pokonać Helwetię, a to jest... Nadzieja umiera ostatnia.
Helwetia no jednak nie jest chyba taka mocna jak ostatnio, jak by się wszystkim wydawało.
Mi się wydaje, że będzie teraz mocniejsza, bo liga się kończy. Musieli wygrać ligę, teraz przejdą na halę. Tak samo jak Starzec Czkowo, dla nich teraz się zacznie po prostu hala.
Gracie bardzo zespołowo, czego efektem jest aż pięć asyst w tym spotkaniu.
No.
I na dobrą sprawę każdy, każdy zawodnik inny przyczynił się tutaj do, do strzelenia bramki. No, dużą waszą siłą jest kolektyw.
Tak, gramy ze sobą już kilka naprawdę dobrych lat, tworzymy taką paczkę znajomych dobrych. Wspieramy się nawzajem, bawimy się razem, na hali też się bawimy razem.
Także co mi pozostaje? No, gratulacje dzisiejszego zwycięstwa, no i awans do pierwszej ligi.
Dziękujemy, albo nie dziękujemy.